Cześć, tu Maciek Ziegler. Witam Cię ze słonecznej Lubelszczyzny. Jestem w szczerym polu. Chwilowo tak jak i mój projekt SukcesStudio, bo dopiero zaczynam. To jest pierwszy film, który pojawi się na YouTubie czy w moich social mediach, ale nie jestem tak bardzo w szczerym polu jak Ty ze swoim biznesem, skoro zdecydowałeś się, czy zdecydowałaś się zajrzeć na mój profil i na moje strony. Co zrobić jednak, żeby nie być w tym szczerym polu, a jednak zostać odnalezionym przez klientów czy przez ludzi, którzy będą chcieli z Tobą współpracować, czy razem z Tobą prowadzić lub rozkręcać Twój biznes. No, to żeby tak było, to właśnie tym ja będę się zajmował. Generalnie chcę pomóc ludziom, którzy swoim biznesem, jeżeli chodzi o internet i o rozwój w tym kierunku, są właśnie w takim, jak ja w tym momencie, szczerym polu. O, pokażę. To jeżeli jesteś w takim szczerym polu ze swoim biznesem, chcesz, żeby jednak zaczął się rozwijać, rozkręcać i żeby miało to przełożenie na finanse, to co robisz, skontaktuj się ze mną. Spróbujemy powalczyć o to, aby rzeczywiście tak było, o to, żebyś odniósł swój sukces razem z moją pomocą. Zapraszam do kontaktu, do komentowania, do zaglądania na moje media. Życzę Ci wszystkiego dobrego i życzę Ci osiągnięcia tego sukcesu, o którym mówimy. Mam nadzieję, że następnym razem już nie będziemy się widzieć w szczerym polu, bo zimno tu okropielnie. Do zobaczenia.